To są e, chyba głównie e, memy. I teraz musimy się rozplątać bez puszczania.
Proszę, jaki mądry.
Zapraszam Was na vlog z festiwalu. Niebo Fest Festiwal. Nie, jak to jest?
Niebłe Fest.
Niebłe Fest. Mm. To bardzo ważne jest to, jak ktoś pierwszy przyjedzie i w ogóle już wszyscy się podniecają. O ja! Ktoś przyjechał już, ktoś przyjechał. I wiecie co? I to wszystko już pięknie wygląda. <laughs> Ale jeszcze godzinę temu było źle. <laughs> Było źle. Ja zawsze przed takimi imprezami jestem taka napięta i mało przyjemna. I taka, to robić, to robimy, to robimy, to robimy, to jest nie tak, to jest nie tak. <laughs> Moja mama powiedziała, że dlatego, że czepiam się pierdół, nie? No właśnie, więc trochę się czepiam pierdół, ale powiem wam, że jest pięknie i trzeba się czepiać pierdół. <laughs> Że jeszcze chwilę temu to w ogóle tak nie wyglądało i w ogóle się nie zapowiadało, że będzie ładnie wyglądać. Tak to u nas <laughs> jest niestety, że na ostatnią chwilę wychodzą najpiękniejsze rzeczy.
To logo, bo ono się wzięło, że to miejsce nasze się nazywa Niebłe, czyli niebo no. I to O jest tą kreseczką, to jest ta kaszubska litera.
Z kaszubskiego właśnie, no.
Tak, kaszubskiego. Niebłe, czyli niebo po kaszubsku. A Dorota jak zobaczyła to, to po prostu tą kreseczkę tak jeszcze przechyliła na poziom i to nasze logo właśnie to jest niebo z takim, takim O z kreseczką. I taki motyw właśnie tej aureoli, że, że to O można nad, wiecie, na zdjęciach na przykład nad ludźmi umieszczać, nie?
A, super.
Cześć, z tego względu, że kiedyś robiłam też we vlogach, to się witam. Witam bardzo serdecznie, jestem przyjacielem rodziny.
Będziecie Państwo spać w tym salonie.
Będziemy oprowadzać. Będziemy oprowadzać po tym przepięknym miejscu, jakim jest Mezowo i winnica Niebłe. Co was skłoniło do tego, żeby przyjechać? Co was zachęciło do tego, żeby odwiedzić tutaj to miejsce?
To ty pierwsza mów, ja później. No dobrze, to się zaczęło od tego, że trafiłam kiedyś, kiedyś na Instagram Aszyków i oni coś opowiadali właśnie o tym miejscu i opowiadali o tym, że to miejsce będzie dla ludzi i opowiadali też o jakimś festiwalu. Ja myślę sobie, dobra, spoko, jak będzie festiwal, no to je, jedziemy, co nie, że ja muszę tam być. No i cóż, i tak ogłosili i tak patrzę, no dobra, trzeba jechać i koniec. I napisałam do dziewczyn, ej, jedziemy, jedziemy i się akurat okazało, że...
Tak, tak, a tak, że ja mam akurat wtedy urlop.
I się zastanawiałyśmy, gdzie jechać na urlop.
To taki był
I stwierdziliśmy, że jedziemy. Nie wiedziałyśmy, co będzie, ale...
Wybór padł na niebło.
tak, Tak.
Każda ręka trzyma jedną rękę.
Ja mam jeszcze do dyspozycji moją rękę.
Jedna wolna jest.
Cześć.
Uwaga.
Mam do dyspozycji jedną rękę, prawą, ktoś chętny.
Jedna, jedna
Ktoś nie ma jednej ręki.
Ja nie mam.
Trochę się poplątało.
Dobra. Ktoś ma rączkę wolną?
Nie, to ja mogę się
O!
O, macie?
Dobra.
Już jest.
Nie, już jest, już jest. Dobra, i teraz musimy się rozplątać bez puszczania.
Proszę, jaki mądry. Pan prowadzący. Rozplątać się.
Teraz ty się po prostu obróć tak, o ty, o tak, o tak, o.
no Prowadzicie taki, taką, taki profile społecznościowe o nazwie Dajenu i to są e, chyba głównie e, memy, ale takie w mojej obserwacji e, związane z życiem w ogóle kościoła. To pierwsza cecha, co, co ja myślę, to się ro, robi mój wykład z tego. A druga e, to jest to, że podejmujecie tematy sztuki sakralnej, przerabiania tej sztuki sakralnej, interpretowania jej w tych memach.
Znaczy samo Dajenu powstało tak, że po prostu y, rzuciłam pracę i byłam bezrobotna i... Znaczy, duża historia. Pracowałam, skończyłam dziennikarstwo i pracowałam przez kilka lat jako dziennikarz y, prasowy. Y, I, I później był taki moment w ogóle, kiedy wróciłam po wielu latach, nie po wielu, po kilku latach wróciłam do kościoła i stwierdziłam, że chcę coś robić dla kościoła, ale po prostu yy, nie było miejsca, w którym siebie w tym kościele widziałam.
Sporo roboty z tym festiwalem. My się zawsze zmagamy jako organizatorzy, jako gospodarze z taką mnogością po prostu zadań. I też jest kwestia taka, że, że też chcę być gospodarzem w takim sensie, że mam czas z ludźmi pogadać, nie? Że ludzie też przyjechali tutaj, <clears throat> żeby z nami pogadać, nie?
Chmiel, chmiel daje nam aromaty przede wszystkim, daje dużo takich owocowych, świerkowych aromatów. Zależy od tego, jakiego chmielu użyjemy. Trzeba w słodowni odpowiednie warunki temperaturowe i wilgociowe e, zrobić, żeby to ziarno zaczęło troszeczkę kiełkować i wtedy się je suszy.
Winobluszcz ma to do siebie, pięciopalczasty, on ma to do siebie, że on na jesień pięknie zmienia kolory, na czer- czerwony, potem... Tutaj było tak samo, ale y, idziemy z trendem aszykowym, no i stwierdziliśmy, że te, y, o, o, będzie można sobie siedzieć w altanie, ciach i ciach.
Skubać.
Mhm. Podobnie było z huśtawką, też huśtawka była obrośnięta winobluszczem, zlikwidowaliśmy go i tam posadziliśmy winogrona.
Adam, Ewa, Jabłko, Raj, Eden. Pisz, pisz, pisz.
Czyli to, co widzimy na razie, tak?
A te...
Co? Zapałka, bardzo dobrze.
Skojarzenia na razie, nie już tekst na memie, tak?
Pałka, zapałka. Nie, jak rzucasz, ty masz od razu jakiś pomysł y, na mema, czy od razu jakieś
Lusterko.
Ja mam pomysł, że dymek Adam i napis nie rób mi tego.
hasło?
A oto msza. Jo.
Ja po prostu tu mogę dzięki temu festiwalowi zbliżać, znaczy nie ja, tylko doświadczać, o jak ludzie się zbliżają do Boga, jak stają się piękniejsi, stają się lepsi, ale wiecie, tak w takim dobrym znaczeniu, w takim pięknym znaczeniu, do Boga, który jest miłością. A teraz jest koncert, patrzcie.
Gdy nie ma czasu i stop, próbujesz złapać oddech i skok w co znane i wygodne od lat.
Nie wiem, na ile, właśnie chciałam powiedzieć, na ile oglądaliście jakieś nasze filmiki czy coś, bo będzie sporo podobnych wiadomości. Yy, dlatego, że no jakoś <clears throat> myślę sobie, że, że Pan Bóg nam się bardzo pokazuje w naturze. Yy, I w taki, no mamy dowody jakby na to <laughs> też, yy, że a my dostaliśmy jakąś taką wrażliwość, żeby, żeby to dostrzegać.
Naukowe.
Wszyscy machają i krzyczą niebłe.
Nie!
Niebłe!